Witam hopy, a niech będzie dziuchy też witam. Mamy zaś Battlefielda, że się trochę pochorował, to mogę chyrlać. Ale nie lękajcie się, harkać nie będę. A, a. Tutaj mamy mapa Talaj Market bodaj. Ja. We trybie Gunmaster dawno żech w niego nie grał, on jest, on jest fest fajny, go dobrze wspominam. I jeszcze i o grzech grał we, we Counter-Strike'a i we Call of Duty potem. Już teraz jest bez nocka, jest genau... O genau kola dwa na zegarze, więc ja nie będę daryja. Bo nie chcę familia pobudzić, niech se nynają. A ja mam taki mały apel e, do tych hopa, co ich fest szteruje, jak ja godom wdycki pieruna. A, no to je, ja wam wytłumaczę, to je tak. Są tacy, co lubią se padnąć KURWA! A ja se na przykład lubię godać pieruna. Ewentualnie pieruchni, pierunie, jerunie, pieruchu, jeruchu i insze sorty. A w to mi zabroni. W to mi zabroni. Już jest u siebie w domu, to mogę chyba. Nie? O! No i tak to jest pieruna, nie masz zaś to pierunie. No, to czułech. To grzech czuł. Jak ja szpilom, to we drużynie zawsze mam afy zamiast hopa. Powie mi keryś, czemu tak jest? No to żech teraz. Jak zwykle, co Mikołaj zrobił? Abfall. To was nie szteruje. A to jest fajne. E, bioło. Ja, wilga pin... Nie, to nie jest wilga pięćset. Zawsze się taki chciał. Komar. Nie, to nie jest komar. Oberschlesien Wasser. Pozdrawiam wszystkich ze live'ów. Będę wiedzieć, o co mi chodzi. No nie bryluję tutaj za bardzo, ale jeszcze mam szansa. Mono się poprawia. A? Godołem.
Godołem. Ja nie mam, nie mam już teraz niestety tak wiele czasu, jak żech miał jeszcze parę tydni w tył. To już teraz nie wciepuję tych wydyi i tak często. Ida bardziej na jakość. Rock Alone. Wersja Hanys Turbo. A? Jakby się dołe pociąć, że żech tu opa widział, mnie już klupie na dekiel. Ja chcę też sprostować, że Jorzech nie jest e, gorolem ze Sosnowca podszywającym się pod Hanysa. Ani też żech nie jest Niemcem. I nie bieda wydupiał e, ze Polski i, i no. Bo w to mi każe. A to żech gryfnie wywinął. Staram się tak dycki nie padać tego jeruna, żeby was nie szterować, bo ja wiem, że wyście są tacy fest delikatni. Jak jakie frelki. By was nie szterować za bardzo. Bo się jeszcze wam co ostanie we dekiel. A już żech widział koło, już żech chciał pendalować. To cię taki jeruch. Żech się ostatnio zastanawiał, parę dni we tył, co to jest cifus. Ja że szukał tego cifusa i znalazłem. Wujek Google mi podał pomocna dłoń. Się okazuje, że cifus to jest taka brecha na grubie. Ja dalej nie wiem... O! No ja dalej nie wiem, o co to jeruchu dokładnie biego. I w to teraz padnie, że ja nie umiem szpiloć. A?
A? Powiem szczerze, że, że się zaś wziął za Battlefielda, bo już nie mam co nagrywać. Mówię, co prawda już my są kole nocki, ale... Ale muszę coś nagrać, nie mogę tak zostawić tego, ten kanał. I ruchu stoi taki blank pusty. No tak nie może być przecież. To mówię, a Battlefield fest gryfny F P S. Każdy gro, wiela chopa lubi. No to czemu nie? Szczególnie, że ja też przepadam. A. Spójrz się z tej flinty wypalić nadal jest trzy metry, to jest einfachowe. No, i moż. To mi się teraz przypomniało, za co ja cenia Battlefielda, że, mo-, że możesz rozdupcyć Byrna. Ja to nie jest Call of Duty. Ja i to też nie była Byrna w sumie, ale... Ale hasiok. Że tutaj ma sens, jak się legniesz. Biegniesz, biegniesz, legosz, nie ma hopa. Ja, we plecy strzelać to nie jest fair. Gorolskie nawyki. Chciałem wam polecić, jest taki gryfny gyszeft w internetach. I no już ich teraz zapomniał nazwa. Nie wiem, nie przypomnę sobie, ale w każdym razie można tam kupić wiele takich sprzętów do doma, wiecie, tam jakieś żuroki, tam kubki, inksze. I na wszystko jest takie sygnowane na śląskie, nie? A na przykład masz tą, masz tą koszulkę z napisem grubiusz. Albo gruba i to jest fajne, ale ceny są takie raczej jak ze Sosnowca, godą wam. Kole sześćdziesiąt złotych dać za koszulka. To trzeba mieć anung. Albo mieć fest gelda. Ja mam pusta geltasza, to się nie odzywam. A, tego nie lubię.
Zmieniam zdanie, właśnie się ich polubił. A! Nie! Chopie, schow ten pitwok! No. Że go w pora wyciąg. Mono bych tego nie zrobił, bych przeżył. Mono. To je tak zawsze, mono. A mono nie! No z tego nie ustrzelisz, to je einfach, to... Se możesz ciepać, ciepać. Nikaj nic z tego nie będzie. Może se kupia Far Cry'a trzy. A poczekam na jakaś nowa premiera. Zaraz się zacznie ten sezon taki. Ten hajcung. Growy hajcung. A, żech był pierwszy. A. No nie, siódmy. A żech mógł być trochę lepszy. Ale wynik, na wynik niestety mam mniejszy niż... Mniejszy? Nie. Lepszy mam niż ostatnio chyba. O, mnie szteruje, jak ja się pochoruję. A, a żech zarymował, je? A mnie szteruje, jak się pochoruje. <laughs> Może jakiś stricte śląski ten aspekt na koniec. Akurat tak we koniec, koni, kole koniec meczu. Wenn mir sind, ich sei de Kirche gehen. Nie, hopy, to był ino szpas, wic, już ino żartował, żeby za mi ker nie padnął, że już z Niemiec mam wydupiać stąd. Bez mój Heimat we Deutschland. A mój Heimat nie jest we Deutschland, przypominam. No i hopy dziołchy oraz górole wszelakiej maści i paści. To tyle będzie tego. Może to nie jest jaki najdłuższy, najdłuższe wideo, jakie żech nagrał. Może coś kupię, może się uda coś nowego wykombinować. Chowcie się. Pyrsk. Ech, wodziąka, wodziąka, wody szklonka.